Siemanko, jestem Irokami, witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o łuku, jednak zanim to szybkie info, szybka informacja o zaginionym odcinku o drugiej części toporka. Jeżeli was to nie interesuje, to zapraszam na minutę, która się tutaj wyświetla, tam już będę gadał do rzeczy, a teraz jeżeli was to interesuje, to zapraszam. Odcinka nie ma z powodów technicznych, mianowicie Windows 11 obraził mi się z OBS-em, czyli programem do nagrywania, z kamerką i mikrofonem, a nagrywanie tego samego po raz enty już naprawdę zaczynało mnie męczyć. Ale żeby nie było, taki odcinek powstanie nieco później, kiedy omówię już wszystkie bronie oparte w jakim stopniu na zręczności. Gdy to zrobimy, powstanie odcinek, który będzie pokazywał wszystkie buildy oparte właśnie o ten atrybut. Później przejdziemy do siły i tam będziemy kierować się tym samym schematem. Jednak nie chcę was zostawiać z niczym. Właśnie na ekranie widzicie build, który nieco edytowałem tak, aby pasował pod nowe ramy. Czyli pod bronie, które będą operowały głównie zręcznością. I będą to takie bronie jak na przykład łuk, włócznia, rapier czy nawet muszkiet. Jeśli chodzi o perki gemy, to polecam takie. Jeżeli chodzi o atrybuty, to polecam inwestować głównie w zręczność i życie. Jednak warto zainwestować nieco punktów w siłę, tak by zdobyć drugi pułap, który da nam zwiększone obrażenia do ataków lekkich i do ataków ciężkich. Warto zainwestować w dobre ubrania, które będą miały głównie plus do zręczności, później plus do życia i na koniec plus do siły. Więcej o tym opowiem w odcinku podsumowującym. Teraz przejdźmy do odcinka tego tematu, czyli łuku. Łuk, najstarsza broń miotana znana ludzkości, musiał również pojawić się w New Worldzie. Zaraz obok muszkietu zadaje niemagiczne obrażenia dystansowe i dzięki niej będziemy mogli dorwać naszych wrogów, zanim ci w ogóle się zorientują. A nawet będziemy mogli zadać obrażenia obszarowe, wypuszczając deszcz strzał wprost na ich głowy. Plusy i minusy. Przechodząc do plusów i minusów, wymieńmy najpierw te pozytywne aspekty. Pierwszym z nich będzie niewątpliwie możliwość zadawania obrażeń dystansowych. Kolejnym plusem będzie zwiększona mobilność dzięki fajnym pasywkom. Trzecim plusem będą obrażenia obszarowe. Jeżeli zaś chodzi o minusy, czyli negatywne aspekty tej broni, to zarówno pierwszym, jak i drugim minusem będzie jej amunicja. Po pierwsze, musimy zawsze dbać, żebyśmy ją mieli. Ona swoje niestety waży i kosztuje. No i trzecie, zawsze trzeba pamiętać, żebyśmy mieli trochę w zapasie, bo inaczej przy takiej ekspedycji czy walkach o terytorium zostaniemy z niczym. Kolejnym minusem jest fakt, że musimy posiadać jakiekolwiek umiejętności z gier FPS, czyli strzelane. Głównie z tego względu, że musimy celować. Nie ma tu autocelowania. A warto celować dobrze, bo za takie headshoty większe obrażenia. A jeżeli chodzi o celowanie, to również musimy celować dobrze, jeżeli chcemy strzelać daleko. Musimy tu uwzględniać grawitację, musimy nieco podnieść nasz celownik w górę, wtedy jest większa szansa, że trafimy.
No i ostatnim minusem według mnie jest brak jakiejkolwiek możliwości walki w zwarciu. Oczywiście jest możliwość uderzania naszym łukiem, gdy skończy nam się amunicja, ale tak naprawdę są to żałosne liczby. No i jedyną możliwą sensowną opcją jest zmiana naszej broni na jakąś inną. Jak pewnie zauważyliście, głównym minusem naszej broni, naszego łuku jest jego amunicja, ale mam pewien trik, który wam nieco ułatwi życie. Mianowicie, jak dobrze pewnie wiecie, albo i nie, strzały swoje ważą, ale tylko te, które mamy w plecaku. Te, które założymy, które używamy, już się nie wliczają w wagę. Taki ładunek 500 strzał waży około 50 punktów wagi i tutaj właśnie jest ten trik, o którym wam wcześniej wspomniałem, mianowicie istnieje pewien perk do naszego plecaka, do naszej torby, który nazywa się, dokładniej mówiąc, pakunkiem najemnika, który o dany procent zmniejszy wagę naszej broni, naszej amunicji, która znajduje się w plecaku. Wiadomo, im większy gear score, czyli punkty naszego uzbrojenia, tym lepszy właśnie będzie ten procent. Bodajże tam się zmienia od 5 do 10 maksymalnie. Atrybuty. Punkty, które otrzymujemy co level, rozkładałbym w następujący sposób. 2 punkty damy w zręczność i 1 w kondycję. Dałoby to nam około 132 punktów zręczności i 68 punktów w kondycję, czyli w zdrowie. Jak do tego dodamy punkty, które otrzymamy jako premię z naszego uzbrojenia, naszej broni, zbroi, które oczywiście powinny nam dawać w pierwszej kolejności punkt do zręczności, później punkt do zręczności i siły, do zręczności i kondycji i samej kondycji. Uzbrojenie, które da nam samą siłę, będzie bardzo mało opłacalne. Suma wszystkiego powinna wyglądać następująco. Powinniśmy mieć około 300 punktów zręczności, 100 punktów w siłę, 90 w kondycję. Takie ułożenie daje nam praktycznie 100% szansę na obrażenia krytyczne, a dodatkowo 100 punktów w siłę zagwarantuje nam wzmocnione uderzenia lekkie, a także te mocniejsze. Zestawy broni. Znam już rozłożenie atrybutów, teraz poznajmy, jakie inne bronie oprócz łuku będą maksymalnie wykorzystywać takie rozłożenie punktów. W pierwszej kolejności będzie moja główna broń, którą gram, czyli włócznia. Idealnie nadaje się właśnie w połączeniu z toporkiem i łukiem. W sytuacji, kiedy na przykład jestem na jakiejś ekspedycji czy na walkach terytorialnych i skończą mi się strzały, wtedy zmieniam łuk z toporkiem, no i wtedy walczę głównie jako melee, czyli z bliskiej odległości. Włócznia skaluje się głównie ze zręcznością, pobocznie z siłą, czyli w odwróconych proporcjach jak toporek, czyli maksymalnie wykorzystujemy build, który właśnie wam przedstawiłem. Włócznia zapewni nam całkiem sporo umiejętności kontroli otoczenia. W pierwszej kolejności będziemy mieli umiejętność, która podetnie naszym wrogom nogi. Po niej jest kręcenie się, czyli wykonujemy taki spin, który zadaje wszystkim wrogom wokół obrażenie, odrzucając ich. No i trzecim to jest fajna umiejętność, która wykorzystuje naszą włócznię jako tyczkę I po prostu kopiemy wroga na ryj i on dostaje ogłuszenie na kilka sekund. Kolejną bronią, jaką wam dziś przedstawię, będzie toporek. Robiłem o nim ostatni odcinek, link znajdziecie gdzieś tutaj na górze prawdopodobnie. I co mogę wam o nim powiedzieć w kilku słowach? Dzięki umiejętności Berserkera zyskamy fajną samoregenerację, dodatkowo przyspieszenie, no i jeżeli ktoś do nas podejdzie, to zyskamy fajne umiejętności ofensywne. Trzecią bronią, którą wam tutaj polecę, jest rapier. Skaluje się ona troszkę inaczej w porównaniu do innych broni, bo w pierwszej kolejności skaluje się ze zręcznością, a w drugiej z inteligencją, więc mniej troszkę się opłaca w porównaniu do toporka czy włóczni, ale za to nadaje się świetnie do PvP. Głównie z tego względu, że opiera się na trzech rzeczach. Pierwsze, szybkie ataki, efekt krwawienia i uniki. Jak już mamy pojęcie, jak ułożyć nasze atrybuty, nasze statystyki, wiemy, jaką wybrać drugą broń do naszego buildu. Pokażę wam w tym momencie, jak wygląda gotowy build naszego łuku, czyli skille aktywne i pasywki. Pokażę wam również perki i gemy, które również przydadzą się głównie do PvE. Drzewko talentów. Jeżeli chodzi o rozłożenie naszych umiejętności, naszych skilli i pasywek, będzie to wyglądało mniej więcej tak. Przechodzimy do drzewka naszych umiejętności. I jak widzimy, mam na razie do rozłożenia 6 punktów, ale pokażę wam wszystkie. Pierwszy punkt, jaki bym wydał, wydałbym go na umiejętność aktywną, na przeszywający strzał. Jest to umiejętność, która zadaje 150% obrażeń od naszej broni, przeszywa cel i leci w linii prostej przez 100 metrów. Gdy już mamy daną i mamy już pierwszą umiejętność, kolejny wydałbym na pasywkę. Jest to taktyka unikania, która sprawia, że po wykonaniu uniku mamy zwiększone obrażenia od naszej broni o około 20% na 5 sekund. Gdy już mamy to dane, to trzeci punkt wydałbym na kolejną umiejętność aktywną. Deszcz strzał zasypuje naszych wrogów na szeroko około 7 metrów nawałnicą strzał prosto w ich głowy i zadaje obrażenia 150% obrażeń od naszej broni. Gdy to mamy dane, odblokujemy kolejną umiejętność aktywną, trzecią i zarazem ostatnią, jest nią trujący strzał. Wystrzeliwujemy strzałę zatrutą, która po trafieniu cela wywołuje taki obłok trucizny, który sprawia, że zatruwa wszystkie cele, które znajdują się w okolicy i które w nie wejdą. Kolejne punkty wydałbym na dwie pasywki. Pierwsza to długodystansowiec, czyli zadajemy około 20% obrażeń więcej wrogom, którzy, uwaga, znajdują się minimum 10 metrów od nas. Przyda się to później. Kolejną pasywką będzie celne oko, czyli strzały wystrzelone w ramach ciężkiego ataku będą leciały znacznie szybciej, no i będą zadawały o 30% obrażeń więcej. Tak, póki co mamy rozłożone wszystkie punkty, które miałem dostępne, ale pokażę, jak to będzie wyglądało dalej. Dobra, zatwierdzamy punkty i lecimy dalej. Kolejnym punktem, który rozłożymy, będzie zakrwawiona strzała. Każde trafienie zwiększa obrażenie o 10%, maksymalnie to będzie 50% obrażeń. Kolejne dwa punkty tutaj będą rozłożone na umocnienie naszych pozostałych skilli.
I tak tutaj kolejny będzie strzał z zadzierami, czyli deszcz strzał wywoła efekt krwawienia zadający 85% obrażeń od broni przez 12 sekund i efekt będzie się kumulował do 3 razy. Gdy już damy tutaj, to przechodzimy w umiejętność zakażone strzały, który sprawia, że trucizna rozpylana przez naszą trującą strzałę zadaje 12% obrażeń od broni na sekundę przez 20 sekund. Kolejne punkty, czyli 10 i 11, rozkładamy w dobijający strzał. Jeśli nasz cel ma poniżej 50% zdrowia, zadajemy 20% więcej obrażeń. No i później mamy fajną umiejętność pasywną, czyli skupienie absolutne. Otrzymujemy 10% obrażeń mniej, kiedy jesteśmy w trybie celowania. Gdy już mamy tą umiejętność, możemy przejść do ostatniej umiejętności pasywnej, która rozwinie nasz podstawowy skill, czyli impet strzały. Przeszywający strzał zada o 20% więcej obrażeń celom odległych co najmniej 20 metrów. I właśnie tak jak mówiłem wcześniej, warto zapamiętać, że poprzednia pasywka miała minimum 10 metrów, czyli łączy się długodystansowiec z tym i bardzo fajnie nam zwiększy umiejętność i nasze obrażenia. Kolejne umiejętności, czyli pasywki, rozkładamy już idąc prosto w dół. I tak pierwszą będzie Preludium. Nasze ciężkie ataki zadają 20% obrażeń więcej wrogom, którzy mają pełny pasek zdrowia. Kolejnym będzie atak z zaskoczenia. I tak, jeśli wróg nie otrzymał żadnych od nas obrażeń w przeciągu ostatnich 10 sekund, to zadamy 20% obrażeń więcej. Gdy już to damy, to kolejny będzie w dziesiątkę. Zwiększa naszą szansę na trafienie krytyczne z łuku o 10%. I gdy już wdamy w tą pasywkę, odblokujemy ostatnią naszą umiejętność z tego drzewka, czyli wstrząśnienie mózgu. Gdy trafimy cele w głowę, zadamy 20% obrażeń więcej i ponadto mamy 50% szansę na odzyskanie naszej strzały. I tak zostały nam już 3 punkty umiejętności, które musimy rozdać. I tak według mnie powinniśmy rozdać w następującej kolejności. Pierwszy pójdzie punkt w jak piskosz. Po wykonaniu uniku zyskamy około 10% przyspieszenia na 2 sekundy. Gdy już wydamy punkt w tą pasywkę, przechodzimy w kolejne i ostatnie rozwinięcie naszej trującej strzały. Jest to bezpośrednie trafienie. Jeśli bezpośrednio trafimy naszą zatrutą strzałą wroga, to zadamy 200% więcej obrażeń. I ostatni punkt, jaki mamy, wydajmy w oznaczenie, który sprawia, że zadamy 10% więcej obrażeń wrogom, którzy są pod działaniem jakiegokolwiek negatywnego efektu, np. krwawienia. Umiejętności mamy już rozdane, więc pokażę Wam, jak wyglądają umiejętności, jak wygląda gameplay, także zapraszam.
Dobra, jesteśmy w jakiejś wiosce, więc pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Mamy łuk, mamy wroga, także w pierwszej kolejności robię unik i od razu włączam jakąś umiejętność i celuję prosto w głowę, chyba że nie trafię. Jeszcze raz, tym razem bez umiejętności, prosto w głowę. Kolejną umiejętnością będzie zatruta strzała, też staram się w głowę, dzięki czemu mamy tu fajne obrażenia i za chwilę kolejny strzał i wroga nie ma. Także naprawdę mi się przyjemnie gra łukiem, jest bardzo przyjemnie, troszkę FPS-owo. Dobra, mamy znowu umiejętność, mam nadzieję, że tym razem uda mi się ją trafić i w głowę. Prosto w łeb, po linii prostej, także tutaj nie trzeba zwracać uwagi, żeby strzała leciała po krzywiźnie. To jest bardzo ważne, bo zazwyczaj na dalsze odległości musimy podnieść troszkę celownik w górę, żeby trafić. Dobrze, i teraz mamy jeszcze kolejną umiejętność, czyli deszcz strzał. Jest to fajna umiejętność obszarowa, która zasypuje naszego wroga deszczem strzał po prostu. No i mamy naszego bossa, także robimy unik i prosto w głowę. Mamy fajne obrażenia. Staramy się jeszcze troszkę oddalić od niego, wtedy będziemy mieli jeszcze więcej obrażeń. I próba strzału w głowę. I puf. I leży. Tak samo tego teraz trzeba sprzątnąć. I koniec. Tak to wygląda mniej więcej, tak wygląda gameplay. Mi się gra naprawdę przyjemnie. Pancerz, gemy i perki. Jeżeli chodzi o uzbrojenie nasz pancerz, to polecałbym dwa rodzaje ciężkości, które mogą nam się naprawdę przydać. Pierwszy, czyli typ lekki, da nam znaczny bonus do obrażeń w postaci 20% bonusu do obrażeń, a także fajny unik w postaci przeturlania. Pancerz średnio ciężki z kolei da nam również wzmocnienie do obrażeń, ale już 10%. Dodatkowo będziemy mieli mały odskok, ale dostaniemy również odporność 10% na efekty powalenia czy innego typu, które sprawiają, że będziemy bezradni. Tak jak widzicie na screenie, który pokazuje tabelkę z danymi wagami, różnymi przedziałami wagowymi, pokazuje również, jak należy ułożyć uzbrojenie, aby wymaksować jego odporność i jego statystyki. I tak, żeby wymaksować poziom lekki, wszystko zakładamy lekkie oprócz zbroi. Zbroja będzie średnio ciężka. W przypadku, gdy będziemy chcieli pograć bardziej PvP, to polecam zestaw średnio ciężki, z tym, że hełm i zbroja będzie zestawu ciężkiego, natomiast rękawice i buty średnio ciężkie. Rękawice już będą zestawu lekkiego i to nam wymaksuje umiejętności tak, żebyśmy mogli jeszcze mieć odskok, 10% wzmocnienie i 10% odporność. Jeżeli chodzi o gemy, to polecam następujący do naszego łuku, do naszej broni. Będzie to nieskazitelny, oszlifowany diament, który daje mobilizację 4, Taki perk daje nam plus 15% obrażeń, gdy mamy pełne zdrowie. Nasz pancerz również dajemy ten sam klejnot, czyli oszlifowany nieskazitelny diament, z tą różnicą, że da nam inny perk, mianowicie ochronę przed dziczą, która zapewni absorpcję od obrażeń fizycznych i od tych od żywiołu. Polecanym gemem klejnotem również jest oszlifowany nieskazitelny onyks, który zapewnia nam perk, który się nazywa ochrona fizyczna, czwartego poziomu tym razem, wcześniej był piątego poziomu. I ona również da nam absorpcję od obrażeń, ale już tylko fizycznych. I ostatnim gemem polecanym do zbroi jest oszlifowany nieskazitelny malachit, który zapewnia ochronę przed widmami, czyli ten perk daje nam odporność od żywiołów i absorpcję od obrażeń fizycznych. Jeżeli chodzi o perki, to polecam następujące. Osłabiający trujący strzał, który sprawia, że gdy trafimy trującym strzałem, dodatkowo nakłada na cel osłabienie zmniejszające zadawane przez niego obrażenia na kilka sekund. Kolejnym będzie ostrość, daje nam plus 3% szansy na trafienie krytyczne. Worpalność, dające nam plus 5% do obrażeń zadawanych przez strzał w głowę. Mamy też umacniający deszcz strzał, czyli trafienie celu deszczem strzał zapewnia umocnienie zwiększające pochłanianie obrażeń o 5% na 6 sekund. I tutaj mamy ostatnie dwa, czyli odświeżający przeszywający strzał, czyli zabójstwo przeszywającym strzałem skraca czas odnowienia tej umiejętności o 3%. I ostatnim będzie okrutność, który daje plus 3% do obrażeń krytycznych. I to na tyle, jeżeli chodzi o łuk. W kolejnym odcinku opowiem Wam o kolejnej broni, która skaluje się ze zręcznością, mianowicie o włóczni. Opowiem Wam, jak mi się nią gra, jakie warto wybrać umiejętności, jakie pasywki i tak dalej. Napiszcie w komentarzu, jak Wam podobał się odcinek, co warto zmienić, co poprawić, czy jest wszystko ok. Dajcie lajka, dajcie suba, także wejdźcie w social media mojego kanału, czyli kompanii White Walls. Odwiedźcie również polską stronę o New Worldzie, czyli NW Info. Ja się ze swojej strony żegnam, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, bye.